Wszedłbym na YouTube'a i pokazał mu dzika. <laughs> Byłbym prawdopodobnie tenisistą, bo zawsze chciałem grać w tenisa, ale troszeczkę za późno się na to zdecydowałem. Nie chciałbym być górnikiem. Chęć odniesienia sukcesu. Hamuje mnie, dołuje porażka. Chciałbym być jaguarem. Zdecydowanie otwarte. Eliksir młodości uznałbym za potrzebny wynalazek. Na pewno chciałbym mieć twarze wszystkich członków mojej rodziny, gdzie na plecach, bo jest najwięcej miejsca. Zazwyczaj śpię na brzuchu, ale teraz mam kiepskie łóżko, muszę kupić nowe i wtedy będę spał w pozycji embrionalnej. Zdecydowanie moim idolem byłby Kaczor Donald, bo sepleni. Zdecydowanie byle nie do Warszawy, szaleństwo i zdecydowanie. Jak tam? Lubię dźwięk silnika. Nie znoszę dźwięku pisania kredą po tablicy.